Witaj. Kolejne pytanie, na które dzisiaj odpowiem. Czym zdjąć żelowe paznokcie, a czym akrylowe? Oczywiście akrylowe paznokcie możemy poradzić sobie acetonem. Moczymy 15 minut paznokcie w acetonie i one ewentualnie moczymy po minutce i delikatnie ściągamy pilnikiem rozpuszczone warstwy, albo moczymy 15 minut i paznokcie akrylowe nam odchodzą. Natomiast takiej możliwości przy paznokciach żelowych nie ma. W taki sposób możemy rozmiękczyć tylko tipsa, który oczywiście się rozpuści w acetonie, natomiast żel w acetonie się nie rozpuszcza i tutaj zostaje nam tylko i wyłącznie pilnik. Polecam do pracy, jeżeli masz wprawioną rękę, pilnik o gradacji 80 do zdejmowania tipsów. Natomiast im mniejsze masz doświadczenie w zdejmowaniu, tym większą gradację Ci polecam, czyli 100 lub 120.